Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w drugiej tygodniówce lipca. To jest tydzień, w którym ja nigdzie nie wyjeżdżam. O dziwo. <laughs> Pierwszy tydzień od bardzo dawna, kiedy nigdzie nie wyjeżdżam. Wow. Wow. No dobra, no to w takim razie róbmy ten niewyjazdowy tydzień. Klasycznie będzie u mnie, słuchajcie, ten running list. To już jakby wchodzi do, że tak powiem, klasyka naszego rabotania, że tak powiem. I tak, po lewej stronie tym razem będzie lista, a po prawej stronie będzie... <laughs> Po lewej stronie będzie lista, a po prawej stronie będzie lista. Więc po prawej stronie, po tej dobrej prawej stronie, będzie to moja lista. I tą moją listę zrobimy sobie też troszeczkę inaczej niż do tej pory, albowiem ponieważ sobie wymędrkowałam, może najpierw zapiszemy dni tygodnia. Dni tygodnia, czy najpierw kalendarz? Może kalendarz sobie najpierw wkleję. Korzystam oczywiście nadal z tosiakowych naklejek, hashtag autopromocja. Tu sobie wkleimy lipiec. Wkleimy sobie lipiec. Nie wiem, jak ja bez tych kalendarzy mogłabym żyć. I tu sobie zrobimy tak. Zrobimy sobie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. I tak, tu robimy krychę. Tu robimy krychę. Tak. I ją sobie robimy do dołu. Będzie tydzień nowości naklejkowych, więc tam zawsze się dzieje dużo. <laughs> I tu będą zadanka, słuchajcie. Ale idąc za ostatnim przykładem, zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tutaj na różowo to. I tu będziemy sobie robić, o, wtorek. Tak, żebym wiedziała, gdzie się kończą dni. I sobota. Wiecie, tak na przemian, żeby było wiadomo, która kratka do czego. No i tutaj będą zadanka. No zadanek już nie muszę w żaden sposób podkreślać. Dobra. Jeszcze potrzebujemy sobie zakreślić tydzień. 10, 16. 10, 16. Tu będzie jakiś ozdobnik magiczny. Tutaj też sobie pewnie jakiś jeszcze ozdobnik zrobimy. Możemy sobie w sumie jeszcze zakreślić kalendarz, żeby był taki o.
Żeby był taki ładny, no bo dlaczego by miał nie być ładny? O. Lipiec, lipiec. O, dobra, teraz widzicie wszystko. Tu sobie damy jakąś ozdobę, tu sobie też coś tam jeszcze powdziubiamy i tutaj będą dni tygodnia. Tylko w jakiej formie byśmy je zrobili? Może w formie... A może tak jak bywało do tej pory, że po prostu będę sobie tutaj robić te, wiecie, tak jak tutaj robiłam. Zrobimy tak, jak robiliśmy w poprzednich tych miesiącach, tylko sobie w tygodniach w zasadzie może, bez tej krechy tym razem, tylko będziemy sobie rysować je ekoline'ami, albo czemu by nie. I zaczniemy od góry. Kolejne są takie delikatniejsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo zobaczcie, te czarne w ogóle, widzicie w tym notesie bardzo przebija, nie? Znaczy nie przebija, tylko ghostuje. Więc trzeba mieć świadomość takiego notesu, że no niestety raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no nie jest to gruby papier jak w Devangari, tylko jednak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dosyć cienkie to jest. No i trzeba mieć tego świadomość. Ja jestem z tym pogodzona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aczkolwiek nie ukrywam, że trochę mnie to irytuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No ale spoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ten papier jest bardzo przyjemny, więc jakoś tam mi to rekompensuje, ale rzeczywiście jak kogoś by bardzo drażniło, no to ciężka sprawa, nie? Dni tygodnia, dni miesiąca trzeba znaleźć. Klasycznie one zawsze gdzieś zaginą w akcji przy planowaniu. Ja nie wiem, jak to jest, ale po prostu to są dwa arkusze, które zawsze gdzieś się schowają i ja ich nigdy nie mogę znaleźć. Ja nie wiem jak to działa, ale tak to działa. Dobra, lecimy. To jest tydzień, w którym w czwartek widziałyśmy się w zasadzie na kolejnym albumowanku, bo ja ten mój magiczny album tworzę. Więc mam nadzieję, że byłyście i że było spoko i że wszystko się udało. <laughs> A w weekend też mam jakieś spotkania z ludzikami, się widzę. Taki intensywny, ale nie wyjazdowy, więc siedzę w domu. W sensie we Warszawu, że tak powiem.
10. Bo za tydzień już wyjeżdżam, nie? Już za długo. <laughs> Za długo we Warszawie. Za tydzień wyjeżdżam, ale tutaj jeszcze jestem w domu. Przecież nie mogę za długo posiedzieć w domu, no bo nie byłabym sobą. 14, 15 i 16. Dobra, i dni tygodnia jeszcze. Wiecie co, ja sobie odłożę tutaj, żeby było i zrobimy sobie na górze, bo tak mi jakoś na górze dobrze mi to, w sensie współgra mi to jakoś, więc spoko. Wtorek. Jednak ewidentnie ten układ dni tygodnia jest moim ulubionym układem. W sensie on mi się najlepiej sprawdza i najlepiej mi wizualnie pasuje, więc widzicie, jak człowiekowi się coś spodoba, no to potem ciężko go przekonać do czegoś innego. No ja chociaż próbuję. <laughs> Z różnym skutkiem, ale próbuję. No ta tygodniówka będzie bardzo podobna do tych tygodniówek, które były w poprzednich tygodniach, ewidentnie. No ale no nie poradzę, nie poradzę. Dobra, to tu nie muszę, bo tu zadania, więc sobie ogarnę. To odkładam. I tu potrzebujemy jakiegoś dużego czegoś ładnego. Tu bym sobie może jakiś ozdobnik gdzieś dała, jakiś papier, może, a może tu bym papier? Nie, tam bym dała jakiś ozdobnik naklejkowy po prostu. Ta szafeczka by mi tu dobrze wpasowała się. Bardzo lubię te szafeczki. Więc weźmy sobie tą szafeczkę z goździkami w środku. I jakieś coś jeszcze by się tutaj przydało. Poker face, poker face, nadal mi chodzi po głowie poker face. Dramat. Może te bym wzięła. O. Pięknie, pięknie. Pięknie, Tosiu. Bym sobie dała może kalki. Widzę, że w tym miesiącu kalka mi znowu po głowie chodzi. Już był moment, że... Damy kawałek kalki. Już był moment, że głównie papiery te naklejkowe, a teraz widzę, że znowu kalka wraca do łask.
A może by to tak po całości pociągnąć. Fajnie wygląda. O. Taki długi zrobić. No, tak zrobimy. Bo czemu by nie? Teraz, żeby się jakoś strasznie nie pobrudzić, byłoby spoko. O, kot zaczął ten chałczyć, chciałam powiedzieć. Chrapać pod biurkiem. O, chrapać, nie chałczyć. <laughs> Chałczyć. Bo Spooky śpi pod biurkiem i on jak tak zapadnie w taki głęboki, głęboki sen, to zaczyna chrapać. A on tak cichutko, cichutko chrapulka sobie. Taki słodziak. Strasznie, strasznie uroczy dźwięk. Dobra. Tutaj mamy. No, pięknie. Pięknie, Tosiu, pięknie. Dobra, mamy to, mamy to i teraz potrzebujemy tutaj na dół czegoś jeszcze na pewno, bo tak nie możemy tego zostawić, chociaż tam będą w sumie, tu można by jakiegoś ozdobniczka dać, bo tu już bym nic nie dawała, bo to jest taki fajny ten duży kwiat. Tu bym na dół dała jakieś coś. Jakieś coś bym dała na dół. O, może taką sowę. No, więc ja bym sobie chyba tutaj wdziubiła jeszcze sowę. Taką mam wizję tej sowy tutaj, bo czemu by nie. O, damy sobie tutaj sówkę. Piękna sówka, bo tak. <laughs> I tak sobie myślę, żeby jeszcze tutaj jakiś kawałek papierka dać, żeby jednak coś tu się więcej podziało. Z tamtej strony jest, to dlaczego z tej strony miałoby nie być, nie? No. Jakiś taki o. Jakiś taki o. Jakiś taki o po prostu kawalątek. Dobra.
Dobra. No dobrze, to mamy to i tu bym jeszcze sobie w takim razie coś na tym wdziubiła, może tego koniczka, tak żeby było. No, pięknie, trochę zabrałam miejsca na planowanie, ale myślę, że jakoś sobie tu poradzę. I lecimy z kroperkami klasycznie, bo kroperki muszą być. Bo kroperki muszą być. Bo kroperki muszą być. Dobra. Dobra. I tu, i tu, i tu, dobra. No i słuchajcie, druga tygodniówka gotowa. Lipiec już w połowie ogarnięty. Zobaczcie, bardzo prosta tygodniówka, a myślę, że będzie bardzo użyteczna, użytkowa, o może w ten sposób. Bardzo użytkowa, a bardzo prosta. No widzicie, kawałek papieru, kilka naklejek robi robotę tak naprawdę. Nie trzeba się tutaj dużo więcej zastanawiać nad tym. Więc bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Mam nadzieję, że tygodniówka Wam przypadła do gustu, że znajdziecie jakąś inspirację dla siebie. I co? Widzimy się za tydzień w kolejnej tygodniówce. Ściskam bardzo. Pa, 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 pa!